Cześć, dziś zapraszam na absolutnie wyjątkowy sernik keto czekoladowy, idealny na Dzień Mamy, prosty do zrobienia. Zapraszam. Jest to sernik gotowany, więc zaczynam od rozpuszczenia masła i do masła dodaję twaróg sernikowy. U mnie jest to twaróg, który kupiłam ostatnio w Lidlu i to już jest moje kolejne opakowanie, które wykorzystuję właśnie do keto deserów i nie tylko, ponieważ ma bardzo fajną konsystencję, jest takie, ten sernik jest, ten twaróg jest taki bardzo kremowy, maślany. Po połączeniu masła z tym twarogiem dodaję jajka, dokładnie łączę, cały czas na małym ogniu mieszam co jakiś czas, tak żeby nie przypalić, i wyłączam dopiero wtedy, kiedy zaczyna bulgotać, czyli postępujemy podobnie jak przy gotowaniu budyniu. Teraz dodaję czekoladę gorzką, mieszam. Czekolada się rozpuści, ponieważ masa jest gorąca. Teraz dodaję jeszcze do ciepłej masy rozpuszczoną żelatynę, mieszam i odstawiam do ostudzenia. Gdy masa nieco już ostygnie, przekładam do tortownicy, u mnie o średnicy dwudziestu centymetrów, wyłożonej papierem do pieczenia i odstawiam do lodówki na minimum dwie godziny. Masa musi porządnie zastygnąć. Teraz przygotuję polewę. Rozpuszczone masło łączę z czekoladą. Masło jest porządnie podgrzane, także czekolada bez problemu łączy się z masłem. Należy tylko cały czas mieszać do uzyskania takiego aksamitnego, takiej aksamitnej polewy. I teraz dekoruję sernik. Dodam jeszcze, że do tej masy serowej nie dodawałam żadnych słodzików. Wystarczy, myślę, że wystarczy sama czekolada. Jeśli lubicie bardziej słodkie desery, oczywiście można dodać do gorącej masy jeszcze na przykład erytrytol. Dekoruję truskawkami i jeszcze na chwilę do lodówki, żeby polewa zastygła.
I można kroić i podawać. W środku sernik prezentuje się tak. Naprawdę bardzo polecam, jest bardzo pożywny i jak sami widzieliście, naprawdę banalnie prosty do zrobienia. Jeśli ten przepis Wam się spodobał, czekam jak zawsze na Wasze reakcje, na Wasze komentarze, łapki. Pozdrawiam, do następnego razu, pa pa!